Dzień dobry. Nie ma na co czekać. Yy, na pędzlu już jest krem. Ten sam co poprzednio, czyli Gilette Skin Ultra Sensitive, czyli do skóry bardzo wrażliwej. Zważyłem trzy i trzy dziesiąte grama. Zobaczymy, czy wystarczy. Pędzel Borszuk Omega sześćset dwadzieścia jeden. Jeżeli chodzi o włosie, to ta Omega jest super raśna. Tylko jak dla mnie za krótka trochę rączka. No, ale taką kupiłem i taką będę używał. Jak dobre pranie, bez namaczania nie idzie. W końcu trzy gramy kremu. trzy gramy kremu też muszą wypić. Już jest coraz lepiej. Jeszcze kapinkę. Pędzel się zrobił. Straszna miotła. Wciągnął tej piany na bogato. I grzyb wielkości ojejuniu. No ale zwierzaki lubią przymagazynować. Piana już, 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 już. Już, już, już. Aczkolwiek jeszcze zasłucha. Dobra. No dobra, trzeba. Chyba można już przystąpić do skrobania pyska. Baili z żyletką Gilette siedem o'clock, czyli dzisiejsze golenie jest jeszcze bardziej Gillette niż poprzednie. Klon Gillette T H, krem Gillette. No i żyletka też nie z innej firmy.
Jest to drugie użycie tej żyletki. Większość mówi, że najlepsze jest drugie użycie. Dla mnie też drugie i trzecie jest zawsze najlepsze. Z żyletkami jest tak, że przy pierwszym życiu, użyciu mają jeszcze taką pierwotną e, agresywność postprodukcyjną, a którą tracą w tym pierwszym użyciu, a potem zachowują ostrość, a mają troszeczkę mniej agresywności i to jest wtedy najprzyjemniejsze golenie. Taki przyjemny zapaszek tego żyletowego kremu. Taki, no, z pędzla niewiele czuć, ale tutaj jak już rozprowadziłem na twarzy, to powiem Wam, że taka lekka świeżość, taka lekka mydlana świeżość po prostu. Jest nienachalny w tym smaku, <laughs> smaku, w tym aromacie, więc można zastosować dowolne coś po goleniu. Prawda? Ja tę żyletkę ledwo czuję. Czy fajniejsza od Trita? Chyba trochę tak. Taka fajniejsza jest ta. Seven o'clock. Dobra. Bez szaleństw. I tak, jak zwykle, moje obowiązkowe pół przejścia, czyli szyja żuchwa musi być zrobione.
Mimo że ta maszynka się fajnie trzyma, nawet mokrą ręką, to jednak wolę dłonie obetrzeć, bo wtedy czuję się pewniej, bo to moletowanie jest takie nieagresywne, nazwijmy to. Cała maszynka. Cała maszynka nie grzeszy agresywnością, więc dlaczego moletowanie miałoby nie pasować do reszty? No, dobrze jest. Dobrze. Jest dobrze. To pora mieć grzywkę z grzywki. Ups. Pędzel jeszcze pianę dzierży. No tak już. O, teraz kolego oddałeś na bogato. Także spoko, jak widać, jeszcze jest trochę.
Wygląda na to, że na raz się wyrobię. Super jest. No, jakieś popraweczki może. Tu, tu i tu. Jak widzicie, po głowie jadę na czapce. Tak łagodnym sprzętem można sobie spokojnie na to pozwolić. Maszynka na czapce, na tym kremie idzie ładnie. Krem nawet dostawia taki poślizg, że nie zawahałbym się go użyć pod brzytwę. Jest dobrze. Jest dobrze, czuję się ogolony.
Maszynka. Konkluzja po dwóch goleniach. Przyjemna. Fajna długość rączki, poniżej dziewięćdziesięciu milimetrów. Ja nie lubię takich długasich. Tym, tym się bardzo dobrze operuje, to jest długość jeszcze operacyjna jak najbardziej. Maszynka z gatunku łagodnych. I no, trzeba znaleźć sobie do niej odpowiednią żyletkę. Ja widzę, że siedem o'clock czarny nadaje się. Trit gorzej. Ale to są moje odczucia. Jakie są wasze? Musicie sami wypróbować. Ja za dzisiejsze oglądanie wam już dziękuję. Tylko sobie jeszcze nałożę aftershave'a może. O. Będzie to ten sam, co ostatnio. Dlaczego nie? O! Jak widać, Amerykanie te flaszki robią takie big country, duży kraj. To wszystko musi być duże, nie? Flaszka aftershave'a też musi być duża. No. Nic nie szczypie, nic nie gryzie, mimo że to jest produkt łatwopalny, czyli zapewne nie na czczo, czyli alkoholowy. No, teraz już jestem gotowy na przyjęcie dnia. Jest dzisiaj piątunio piąteczek. Ja mam wolne i będę załatwiał sprawy domowe dzisiaj w związku z powyższym. Dziękuję Wam za uwagę jeszcze raz. Wszystkiego dobrego, miejcie się ludkowie i do zobaczenia w następnych produkcjach moich, że się tak szumnie wyrażę. Cześć.